Hejka, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu W drodze do siebie, miejscu, gdzie rozmawiamy o rozwoju osobistym w zgodzie z sobą. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej, a jeśli już mnie znasz, cieszę się, że tutaj wracasz. Dobry początek, będzie mi ogromnie miło, jeśli zaobserwujesz mój profil, jeśli słuchasz mnie na Spotify, to wystawisz ocenę, a jak na YouTubie, to zostawisz łapkę w górę. Jeśli chcesz mnie wesprzeć i to, co tutaj tworzę, możesz postawić mi symboliczną kawę, do której link znajdziesz w opisie. To dla mnie sygnał, że to, co tworzę, ma dla Ciebie wartość i z góry dziękuję. A teraz zapraszam Cię do odcinka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o manifestacji, a konkretnie o moich ulubionych technikach manifestacji, które ostatnio sprawiają, że moje manifestacje i marzenia spełniają się niemal w trybie natychmiastowym. Opowiem Wam też o technikach, które po prostu lubię, choć przynajmniej u mnie nie mają one aż tak ogromnej skuteczności. Wiadomo, u każdej z nas może to działać troszkę w inny sposób i u każdego inna technika będzie tą lepszą. Przede wszystkim, by jakikolwiek sposób zadziałał, musimy zrzucić z siebie ciężar tego manifestowania, czyli przestać się do tego zmuszać. To ma wychodzić z ciebie, to ma płynąć z tobą i z twoim flow, a nie ma być czymś, czym na samą myśl się męczysz i co tylko o tym pomyślisz i już nie chce cię tego robić. Skup się na tym, jak się czujesz podczas testowania danej techniki. Daj sobie taki miesiąc i obserwuj, czy ona cię męczy, czy właśnie jest dla ciebie taka naturalna. Jednak tu jest pewien haczyk, bo wszechświat lubi nas czasami przetestować. I może cię zniechęcać nawet do ulubionej techniki. Tak więc jeśli dojdziesz do tego, że lubisz jakąś technikę i po jakimś czasie zacznie cię od niej odpychać, to przeciągnij to. Bo często jest tak, że nas odpycha na przykład od afirmacji właśnie chwilę przed przyjściem naszej manifestacji. Wtedy trzeba przeciągnąć ten nieprzyjemny moment i jeśli on się utrzymuje naprawdę długo, to wtedy dopiero bym pomyślała o zmianie techniki na inną, która będzie nam wtedy bardziej odpowiadać. Tutaj opowiem Wam o konkretnych technikach, ale przede wszystkim dieta mentalna i pilnowanie myśli. To jest coś, co musisz robić cały czas, bo każda myśl manifestuje. Wiesz, jak robisz jakąś manifestację przez to uznajmy pięć minut albo tam godzinę nawet, a pozostałe dajmy dwanaście godzin w ciągu dnia nie pilnujesz swoich myśli, nie dbasz o dietę mentalną, to te dwanaście godzin będzie mocniej kreować Twoją rzeczywistość niż to pięć minut czy nawet godzina manifestacji, którą wykonałaś. Więc coś, co przede wszystkim zadziała, to pilnowanie myśli i dieta mentalna. I tak naprawdę mogłabyś robić tylko to, czyli tylko pilnować, by Twoje myśli były zgodne z tym, co chcesz zmanifestować i z Twoją rzeczywistością, bo to zmienia najwięcej. Oraz spokój. Tylko spokój może nas uratować i tylko spokój może przynieść nasze manifestacje do naszego życia. Jak się spinamy, stresujemy i denerwujemy tym, że jeszcze nie mamy naszej manifestacji, odpychamy ją od siebie, bo to jest energia desperacji, energia braku, takich energii wszechświat nie lubi. Do takich energii nie będzie chciał wysyłać tych wszystkich wspaniałych rzeczy. Tak więc spokój i zaufanie. Jeśli manifestujesz i trzymasz dietę mentalną, to do, do ciebie przyjdzie, nie masz się czym stresować czy denerwować, no bo jeśli robisz wszystko tak jak trzeba, no to nie ma innej opcji niż żeby to do ciebie przyszło. Teraz przejdziemy do moich ulubionych metod manifestacji. Pierwsza to Rampage, które kocham całym serduszkiem i bez których nie wyobrażam sobie obecnie życia. Ja jestem osobą, która nie lubi afirmować. W porannym journalu zapisuję sobie moje afirmacje, ale potem w ciągu dnia jest to po prostu dla mnie męczące, by to robić, by je zapisywać kilka razy, czy żeby je powtarzać. Był moment, że się do tego przymuszałam, ale tak jak Wam wspomniałam wcześniej, wtedy nie do końca to działało, bo to nie płynęło z moim flow. Za to rampage to dla mnie czysta przyjemność. Nie są dla mnie wymagające i są dla mnie bardzo przyjemne oraz przede wszystkim działają. Ja zaczynałam od darmowych rampage'ów, które znalazłam w internecie, bo na początku chciałam sprawdzić też, czy właśnie to będzie coś, co u mnie kliknie. Dopiero potem przeszłam na płatne rampage, które kupiłam od, od innych osób, ale tak szczerze lepsze manifestacje są po tych płatnych, bo tutaj do tego dodatkowo aktywujemy energię pieniędzy, którą i które inwestujemy w ten rampage i zazwyczaj on przez to trochę lepiej działa. No i ja widzę po prostu lepsze i większe efekty po tych rampage'ach, w które zainwestowałam pieniądze, czyli tą energię, niż te, niż po tych, które znalazłam za darmo. Ale to też nie tak, że one są tragiczne, bo te darmowe też pomogły mi zmienić niektóre przekonania na lepsze. Druga technika, jeśli można to tak nazwać, to używanie zdania fajnie by było. I tam dodajecie, co fajnie by było. Na przykład fajnie by było mieszkać we Włoszech, fajnie by było brać udział w jakimś wydarzeniu. Możecie też tego użyć, gdy widzicie coś u kogoś, co wy chcecie mieć. Ale fajnie by było mieć ten naszyjnik, co ona. Tutaj działa to dużo lepiej niż sformułowanie chciałabym mieć. Jest to różnica według mnie w energii. Zdanie z chciałabym często kojarzy nam się trochę z taką energią braku, bo za tym zawsze, nawet jak tego nie wypowiesz, to podświadomie idzie jakieś ale. Chciałabym tą sukienkę, ale nie mam pieniędzy. Chciałabym mieszkać we Włoszech, ale boję się, że nie dałabym sobie rady. Takie momenty fajnie wyłapywać, bo one nam pokazują, nad czym musimy jeszcze popracować, ale tak mniej więcej zazwyczaj wygląda to w naszej głowie, że jak mówimy chciałabym, to nawet jak właśnie nie wypowiemy tego ale, to ono w naszej podświadomości gdzieś tam się pojawi. Jak używamy sformułowania fajnie by było, to tam nie ma tego ale zazwyczaj. Nie tworzymy tego, zazwyczaj pomyślimy o tym, powiemy to na przykład i puścimy intencję i skupimy się na czymś innym. Albo dalej zachwycamy się tym, jak fajnie by było. Tam nie ma tego miejsca na taką energię braku, dlatego fajnie to zmienić, a jak to zmieniłam, to w sumie to u mnie zadziałało chyba tak najbardziej. Trzecia technika to wizualizacja. Wyobrażamy sobie spełnienie naszych manifestacji. Ja najbardziej lubię to robić do muzyki, wyobrażając sobie, jak te wszystkie wspaniałe rzeczy spełniają się w moim życiu lub jakieś sceny, które się wydarzają. Osobiście uważam, że jeśli nie jesteśmy w stanie sobie czegoś wyobrazić, to nie jesteśmy w stanie tego zmanifestować, bo nie możemy konkretnie powiedzieć wszechświatowi, czego my od niego oczekujemy. Dlatego dla mnie, też osoby, u której przeważają wodne znaki w kosmogramie, wizualizacja jest bardzo istotna, Bo dopiero jak sobie coś w każdym szczególe wyobrażę, to dopiero wtedy czuję, że mogę wysłać taką prawdziwą, szczerą intencję i dopiero wtedy mam takie uczucie, że wszechświat wie, czego ja chcę. No bo jak ja bym, jak ja bym mu wysłała intencję, że chcę mieć własne mieszkanie, no to on może mieć takie, dobra, no to ja wiem, że chcesz to mieszkanie, ale jakie? Co ja ci mam wysłać? Małą kawalerkę, duże mieszkanie, a może pięterko w domu z ogrodem, może chcesz taras, balkon, nie wiem, no powiedz mi, co mam wysłać. I ty wtedy masz takie, no ja w sumie też nie wiem, wiem tylko, że chciałabym mieszkanie. No i macie oboje z wszechświatem takie, aha, no to dalej nie wiemy, co mamy zrobić. <laughs> Więc ja uważam, że jeśli nie jesteśmy w stanie sobie czegoś wyobrazić, to znaczy, że to po prostu jeszcze nie jest dla nas. Że to po prostu jeszcze na przykład trzeba coś nad sobą popracować, albo po prostu więcej na przykład pooglądać jakichś rzeczy, jakichś inspiracji i wtedy dopiero jesteśmy w stanie wysłać taką prawdziwą, szczerą intencję, którą wszechświat jest w stanie spełnić. Czwarta, ostatnia technika, która pojawia się u mnie, ale nie jakoś tak bardzo, czyli nie, że codziennie, to tablica marzeń. Uwielbiam je robić, uwielbiam na nie patrzeć, ale nie jest to właśnie mój codzienny rytuał. Zazwyczaj widzę je kilkanaście razy dziennie, bo mam je na tapecie każdego urządzenia oraz taką dużą przy łóżku, ale nie przyglądam się im jakoś specjalnie, czy nie medytuję z nimi. Jednak dalej to jest moja ulubiona technika, którą kocham całym sercem, jednak ją akurat praktykuję kilka razy w tygodniu. Tak mniej więcej kilka razy w tygodniu poświęcam jej więcej, więcej czasu, właśnie na przykład bardziej skupiając się na tych tablicach, które mam już stworzone, albo przeglądając sobie tablice na Pinterestie, które mam stworzone i które też są takimi moimi, można powiedzieć, bardziej wirtualnymi mapami wizji. I to są w sumie cztery techniki, które stosuję realnie obecnie w moim życiu i które działają u mnie najlepiej. Oczywiście do tego dochodzi praca mentalna i pilnowanie myśli oraz przyzwyczajanie swojego układu nerwowego do nowych rzeczy i zabawa z energią pieniądza. To może się wydawać dużo, ale tak naprawdę większość tych rzeczy z czasem zaczynamy robić totalnie naturalnie i działamy trochę na takim automacie, a manifestacje po prostu przychodzą. Ja już nawet Rampage włączam na automacie, czasami tylko muszę dłużej się namyśleć nad tym, jaki mam ochotę dzisiaj posłuchać, bo mam już dość dużą kolekcję, która się wiadomo ciągle powiększa, więc czasami nie potrafię się zdecydować, ale tak to później to wszystko robi się na automacie. Choć wiadomo, ja wiem, że na początku może to się wydawać dużo, może to się wydawać trudne. Wiadomo, gdzieś tam, jeśli zaczynamy, to warto to sobie podzielić na jakieś kroki, na których chcemy się skupić, no ale potem naprawdę staje się to naturalne. Chcę Wam też opowiedzieć o takich dodatkowych technikach, które też bardzo polecam, ale które nie są obecne jak na razie w moim życiu. Wiadomo, może kiedyś się coś zmieni, ale jak na razie raczej z nich nie korzystam, a dalej są bardzo fajne i chcę, żebyście o nich wiedzieli, bo może u Was się sprawdzą. Pierwsza to afirmacje. One działają cuda. Nieważne, czy je mówisz, czy je piszesz, one są wspaniałe. Ja osobiście wolę pisać afirmacje, jak już mam afirmować, ale dużo osób lubi je mówić i na przykład liczyć sobie na liczniku. One wspaniale zmieniają nasz umysł i przeprowadzają w nim rewolucję. Jest to według mnie najlepsza forma manifestacji dla początkujących, Bo afirmacje to nie tylko manifestacja, ale również rozwój oraz realna praca nad sobą, swoim umysłem i swoimi przekonaniami. Jak gdyby nie afirmacje, nie wiem, czy pozbyłabym się większości moich negatywnych przekonań, a jak zaczynałam, miałam ich naprawdę bardzo dużo. Tak więc jest to po prostu wspaniała metoda i ja akurat afirmacje trochę oddzielam od rampage'ów, bo czysto teoretycznie to jest to samo, bo rampage to są nagrania z afirmacjami, ale w rampage'ach, jak bierzemy je od kogoś, mamy tą obcą energię, a jak sami afirm- afirmujemy, to jest to takie bardziej prywatne, bo my tam sami wybieramy te afirmacje i sami w ogóle musimy włożyć tą energię w to, żeby je znaleźć. Więc ja, właśnie w szczególności u osób początkujących, polecałabym zacząć od afirmacji, wybrać sobie jakieś pięć afirmacji i afirmować je. Ewentualnie jak wolicie słuchać, no to nagrać samego siebie, samą siebie, jak mówicie i później to odsłuchiwać. Nie brać na początku od kogoś, bo uważam, że nauka, jak tworzyć afirmacje i jak posługiwać się tą energią manifestacji, jest bardzo istotna. Kolejna to manifestacja przez pisanie. Opisujemy swoją manifestację tak, jakbyśmy opisyła, opisywały opowiadanie w formie dokonanej. Możesz opisać, jak już to masz i jak ci się z tym żyje. Jak teraz wygląda twoje codzienne życie i twoje nawyki, lub możesz napisać, jak dostajesz lub wykonujesz tą rzecz i opisać, jakie emocje ci przy tym towarzyszą. Opisuj to jak najdokładniej, żebyś mogła to sobie wyobrazić w każdym najmniejszym szczególe oraz, oraz żebyś mogła to poczuć, żebyś mogła naprawdę poczuć te emocje. To tak jak gdy czytasz dobrą książkę, jak jest jakaś akcja w książce, coś się dzieje, to ty też czujesz te emocje, które dzieją się w tej książce. I tutaj chodzi o to samo, żeby to wszystko tak dobrze opisać, żebyśmy my, wracając do tego, czy nawet pisząc to, czuły te emocje. I ostatnia technika to medytacja. Ja czasami je robię, ale ogólnie nie jestem jakąś ich wielką fanką, chyba że takich krótkich i prowadzonych, ale to nie zmienia faktu, że nie wolno mi odebrać im tego, że są one bardzo silne energetycznie i wspaniale wpływają na manifestację. W szczególności jak wejdziemy w taki głęboki trans. Pomaga to też zmienić nasze negatywne przekonania oraz dobrze wpływa na nasz organizm i nasz umysł, bo nas wycisza i relaksuje nasze ciało oraz nasz układ nerwowy. Medytacje nie tylko pod względem manifestacji, ale też można powiedzieć takiego zdrowia fizycznego, w szczególności jak mamy problemy na przykład ze stresem czy z jakimś takim lękiem, no to mogą być bardzo przydatne i fajnie je sobie gdzieś tam postarać się dołożyć do swojej codzienności. Teraz tak na koniec powiem Wam kilka rzeczy, które udało mi się wymanifestować. Żeby nie było, że tylko gadam, że manifestuję, to tak. Udało mi się wymanifestować wyjazd do Włoch, idealną ofertę do tych Włoch, naprawdę ona jest idealna. I opłaciłam ją praktycznie całkowicie z wymanifestowanych pieniędzy, które pojawiły się nagle, idealnie jak ich potrzebowałam na ten wyjazd. Wymanifestowałam też sobie moją pierwszą płatną współpracę.
Wymanifestowałam sobie wspaniałą pracę, fajne osoby w moim życiu, polepszenie relacji z rodziną, obfitość, która mnie otacza na każdym kroku i która, i która daje mi możliwość inwestowania we mnie i w moją wiedzę. Ja w ciągu około miesiąca do dwóch miesięcy, coś mniej więcej, zainwestowałam około tysiąc złotych w moją wiedzę, gdzie kiedyś nie mogłam sobie pozwolić nawet na zainwestowanie stu złotych. I to wszystko właśnie z takich wymanifestowanych pieniędzy, które można powiedzieć pojawiły się trochę znikąd. Manifestowałam sobie też mój powrót do tańca, który będzie już w lipcu. Też znalazłam idealną ofertę, o której marzyłam i której od dawna bardzo chciałam. I tak naprawdę te manifestacje, które tutaj wymieniłam, to są manifestacje tylko z tego roku, z czego większość jest tak naprawdę z ostatnich dwóch, trzech miesięcy. A i tak o wszystkim Wam tutaj nie powiedziałam, bo są też takie moje prywatne manifestacje, <laughs> o których po prostu nie chcę mówić. Ale tutaj macie takie małe potwierdzenie kilkoma przykładami, że to naprawdę działa. I to wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym odcinku. W komentarzach możecie podzielić się swoimi historiami z manifestacją, waszymi ulubionymi metodami manifestacji, bądź po prostu możecie podzielić się jakimiś swoimi przemyśleniami po tym odcinku, które w waszej głowie się pojawiły i z którymi może chcecie się z resztą osób podzielić. Jeśli chcielibyście podcast o jakimś konkretnym temacie, też możecie napisać waszą propozycję w komentarzu. Ja przypominam Wam jeszcze o zostawieniu oceny bądź łapki w górę, obserwacji i słyszymy się w kolejnym odcinku. Bye bye!